O, ła, w końcu się,
O, wstawaj, Jaca. Już dzień.
w końcu się wyspałem.
Przez okno widać jakiegoś dzika? Chociaż czy dziki są białe? Nie wiem.
No jakiś dzik.
A. W każdym razie ustawiłem radio i coś podziała.
No. Działa?
Czekaj, włączam. Coś łapie sygnał.
Ej, ej. Kurde. Muszę od, odsypać ten gra, y, y, żwir.
A ja muszę jeszcze z tym czymś poszperać. No kurde, ustrojstwo, odpal się.
O. Dobra.
zero zero jeden, zgłoś się, zgłoś się. Mamy awarię samolotu Boeing trzy siedem jeden dwa pięć. Samolot pasażerski klasy podstawowej. Latam teraz nad jakąś wyspą. Nie wiem kompletnie, co to jest. Nie mam jej nigdzie na mapach. Zaraz się rozbijemy. Mayday, mayday.
Proszę lądować. Halo.
Jezu!
On latał nad naszą wyspą?
Chyba tak. Ale radio nam kompletnie wysadziło.
Czekaj, może da się... Da się może go jakoś namierzyć, nie wiem.
Czy, czy, Jezu! Jakiś wybuch.
Antenki.
Słyszałeś to?
Tak, skąd? Skąd on? Gdzieś z plaży!
Nie wiem.
Gdzieś z plaży jest!
Ale nie wiem właśnie od jakiej strony.
O, wow. Jeszcze sobie nogę chyba skręciłem.
Dobra, czekaj.
Dobra. Weź no.
O.
Dobra.
To to wszystko jest rozwalone.
Ej, deszcz zaczął padać i się przestało palić.
Nawet taki plus.
Taki plus.
Są tutaj jacyś ludzie?
Jakieś bagaże. Co jest?
To nonsens. Przecież to się rozbiło jakąś pół, pół minuty temu, a tutaj nawet żadnych ciał ludzi nie ma.
Ej, ej. Ej.
A jak? Czyli samolot musiał chyba robnąć to drzewo i w jakiś nienaturalny sposób się tutaj wywalił.
Ej. Ej, tu są bagaże ludzi.
Jakaś skrzynia, płot. Czekaj.
Mięso.
Jedzenie.
Nogi z kurczaka.
Tutaj mam... O, jeszcze więcej. Woda nawet.
O, woda. I te, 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 te telefon! Telefon! Mam telefon!
Rozładowany? Czy jeszcze działa?
Ma dwadzieścia procent.
Dobra, poszedłbym z tym na tą stację, bo tam powinny być jakieś ładowarki, tam zresztą jest prąd.
Ale ma dwadzieścia procent. Działa.
Dobra.
Czekaj, chodźmy tam do nas.
Chyba druga połowa samolotu w ogóle zatonęła. No, zdecydowanie.
No. Ludzie pewnie gdzieś wywalili, albo to był testowy obiekt może. Testowy.
Testowy lot.
No. Ej.
Podobno to był jakiś pasażerski, ale chyba dosyć mały.
No, ej. Do domku. Idziemy do domku, bo tu zasięgu nie ma, ale...
Nie ma zasięgu.
A, ale to też jest pośród tych lasów. Ja mówię, powinniśmy wrócić do tamtej bazy wojskowej. Tam.
Dobra. Do bazy wojskowej.
E.
W ogóle nauczyłem się pływać. Trochę. Le...
Taki plus, ale lepiej, żebyśmy chyba nie wchodzili do wody.
Dobra, do bazy wojskowej.
A, ten domek w końcu jakoś wygląda.
Dobra.
Będę musiał jeszcze naprawić drabinę.
Czekaj, zobaczymy, bo może w domku zadziała telefon.
O! Jezu, ale krowa.
Może w domku zadziała telefon. Dwie kreski.
Hmm.
Zasięg.
Musimy się dostać gdzieś wyżej.
Czekaj, dzwonię do... Jest jakiś zasięg.
Nie wiem, spróbuj zadzwonić gdzieś. Może się uda.
O. Dzwoni. Do kogo? Dzwoni, wybrałem randomowy numer. Halo? Halo?